Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO One Piece. Jest to bardzo świeżutki zestawik, bo właśnie kiedy go nagrywam dzisiaj, 1 sierpnia, miał on swoją premierę. Wszystkie ogólnie zestawy właśnie z serii LEGO One Piece. No i ja sobie ogarnąłem właśnie ten zestawik, bo byłem na premierze w LEGO Store, dlatego pewnie też wam się pojawi jakaś wstaweczka z właśnie mojej wycieczki do LEGO Store'a i co tam udało mi się ogarnąć, bo dzisiaj był fajny bonusik dla tych, co przyszli dosyć wcześnie. Zestaw kosztuje 130 zł, ma 299 klocków, czyli prawie 300. Myślę, że jest to dosyć spoko, jeśli za tą cenę, no po prostu jak bierzemy pod uwagę tą cenę. No i mamy tutaj również trzy minifigurki. Mamy Luffy'ego, Makino, no i Shanksa. Nie wiem, nie znam się na fabule One Piece'a, wiem tylko, że Luffy to jest główny bohater, a to jest Shanks, czyli chyba jego idol, czy coś takiego. No ogólnie chyba nie będę nic przedłużał, tylko od razu lecę do składania. Dzisiaj bez mojego scyzoryka, no bo ogólnie to no gdzieś się zagubił w akcji, no ale chyba nożyczkami sobie też dam radę, albo wiecie co, bez nożyczek zrobimy to, czego się nie powinno robić, ale bez nożyka tu nie da rady, a nie chcę, nie mam czasu zbytnio go teraz szukać, bo będę wam nagrywał jeszcze i pod tym jeden odcinek na zapas, pojadę na wakacje, więc nie będę miał czasu nagrywać. A i właśnie jeszcze jedna rzecz, której nie zauważyłem. W tych zestawach mamy jeden losowy jakby plakat poszukiwany, czyli znajdziemy w tym zestawie właśnie jakiś taki plakat. No zobaczymy zaraz, co tam nam się trafi. O, jest więcej worków. Już wszystko? Tak, chyba wszystko. Są tutaj właśnie, jak widzę, trzy worki. 1, 2 i 3. No i również łódeczka. No, chyba fajnie. Niestety mamy również naklejki. No, nie fajnie, nie fajnie. Lepiej by było o wiele, jakby to były nadruki. Szczególnie, że jest to LEGO One Piece. No, ale coś nie wyszło chyba. No i mamy naklejki. No trudno. Mamy instrukcję, nie taką grubą, bo ma ona 94 strony.
Więc pewnie jakiś speed build będzie, zobaczymy jeszcze czego, bo w sumie nie wiem. Albo będzie speed build, albo nie. Najwyżej wstawię wam po prostu speed build tego mojego prezenciku za pobyt w Lego Store. No bo jest, w sumie nie widzę tutaj zbytnio opcji do speed buildu. No bo jeśli w jakichś tam mechach mamy tam jakieś części do speed buildowania, tutaj tego nie widzę. Więc najprawdopodobniej po prostu widzimy się, jak już zbuduję. Dobra, więc witam się z wami po jakiejś takiej, myślę, że coś, takiej 45-minutowej przerwie. Coś takiego, tyle mi zajęło budowanie właśnie tego zestawu. No i ogólnie, szczerze, naprawdę mi się on podoba. Nie wiem, jeśli jakby pod kątem fabularnym, czy zgadza się ta konstrukcja z tym, co widzicie w serialu, ale pod kątem jakby budowniczym, że tak powiem, budowlanym, zestaw prezentuje się po prostu genialnie. No, w sumie nie będę się bał tego określenia. Według mnie prezentuje się genialnie. Zanim będziemy omawiać właśnie nasz zestawik, ja bym zaczął po prostu od minifigurek, bo mamy w tym zestawie aż 3. Mówię aż, no bo w końcu jest to zestaw za 129 zł.
Pierwszą figurką, jaką mamy, jest to chyba Makino, coś takiego. Jest to barmanka, chyba jest to po prostu chatka, to jest jej bar. No i jest to po prostu barmanka w tej wiosce, w której rozgrywa się akcja. Ogólnie według mnie figurka prezentuje się świetnie. Mamy taki zielony odlew włosków, który w ogóle nie widziałem tego koloru w żadnym innym zestawie. Mamy również naprawdę fajnie nadrukowany torsik. Złap się jakoś, proszę. O. Taka koszula. Jednak jest jeden zarzut. Oczywiście, już pewnie zauważyliście, chodzi mi o spodnie. Znaczy, no w sumie to jest spódnica. No po prostu nie ma żadnego nadruku i wygląda to trochę średnio. Nawet jakieś fałdy czy coś takiego mogłyby tutaj się pojawić i wyglądałoby to o niebo lepiej. Ale i tak szczerze nie narzekam na tą figurkę. Jest taka po prostu basicowa. Więc ją już sobie albo w sumie położymy sobie po prostu z boku i przejdźmy do kolejnej figurki. Myślę, że teraz porozmawiamy sobie o Shanksie. Shanks, czyli oczywiście idol naszego Luffy'ego. Jakaś tam znana postać w tej wiosce. Ja się, jak już mówiłem, po prostu nie znam na fabule, więc nie wypowiem się zbytnio na jego temat, ale mogę się wypowiedzieć o jego figurce. Według mnie figurka również jest naprawdę świetna. Mamy ogólnie nowy odlew takiego słomianego kapelusza z jego właśnie włosami, czyli jest to odlew typowy dla niego i obstawiam, że to jest taki odlew znajdziemy tylko w tym zestawie, przynajmniej w tym kolorze. Ogólnie złap się jakoś, proszę. O. Ogólnie ma on również jakieś tam zadrapania na twarzy i widać, że jest to pirat. Ma on swoją właśnie szablę, ma pelerynkę, co jest też super dodatkiem, no bo mało figurek w ostatnich czasach, oprócz tym jakiś Marvel czy tam DC, ma właśnie pelerynki. No i przez to ta figurka również plusuje u mnie. Ma on taką fajną białą koszulę, pogniecioną, więc chyba w ogóle takiej koszuli też nie było jeszcze nigdy. Jest to pierwszy raz taki nadruk mamy i możliwe, że on występuje też tylko w tym zestawie. Jednak do tej figurki też muszę się przyczepić, oczywiście do nóżek, bo brakuje mi tu czegoś, na przykład jakiejś kieszeni albo czegoś w tym stylu. Jednak sama figurka tak ogólnie prezentuje się super. Pewnie przez tą właśnie pelerynkę nie zauważa się aż tak tego braku tych nadruków na spodniach i też pewnie dlatego, że są to brązowe spodnie, no ale niestety u figurki tej barmanki, no troszeczkę to widać. A, i jeszcze bym zapomniał, jest też również drugi odlew włosków, tym razem bez czapki. Jest to po prostu taki odlew jego włosków.
Może możemy sobie zdjąć albo żeby miał czapeczkę, albo same włoski. Ja jednak zostanę przy jego czapie. Dobra, więc go też możemy już sobie odłożyć na bok. No i został nam oczywiście Luffy, czyli nasz główny bohater serialu One Piece. Jest to jego wersja, gdy był młodszy i oczywiście przed tym, jak zjadł ten owoc, chyba gum gum owoc, coś takiego, gum gum fruit. No i jest to jeszcze chwila chyba przed tym, jak on go właśnie zjadł. Ma on również słomiany kapelusz, który może założyć na głowę. Zdejmę mu te włoski. No, czy wygląda to tak super? Myślę, że nie. Według mnie powinien też mieć właśnie te włoski jak w przypadku Shanksa, ale to też myślę, że nie prezentuje się aż tak źle. Jednak zostanę przy włosach, ale chodzi mi też o to, że nasz słomiany kapelusz ma takie trzymadełko, żebyśmy właśnie mogli wsadzić do rączki Luffy'ego. Więc jest to też całkowita nowość, nie było czegoś takiego. No i w sumie się z tego cieszę. Luffy ma też bardzo fajny torsik z Anchor, czyli Anchor, nie pamiętam jak to się wymawia, ale po prostu kotwica. No i mamy nadrukowaną kotwicę. Ma on również taką pogniecioną koszulkę, ale znowu brakuje mi czegoś, czyli oczywiście spodni, nadruków na spodniach, no bo w tym przypadku też ich tutaj nie mamy. Mogłyby w sumie według mnie być nie te takie mega króciutkie nóżki, w sensie te, które się nie ruszają, tylko te nowe, krótkie, tylko że z normalnie tam częściami, dzięki temu mogą się ruszać oczywiście. No ale mamy to, co mamy, no i nie musimy, w sensie nie powinniśmy narzekać, bo i tak figurka prezentuje się świetnie i myślę, że odwzorowuje to, co jest w serialu. W ogóle się tak odnoszę, bo w sumie są to zestawy na podstawie serialu tego z Netflixa, czyli serialu live action, ale oczywiście serial live action jest bazowany na serialu One Piece, anime w sensie. No i nie wiem, pewnie niektóre rzeczy mogą się tutaj być trochę inaczej porobione, ale ja oczywiście będę się odnosił i do tego, i do tego. W sumie tego, co mi internet powie. <laughs> No ale skoro figurki omówione, czyli to, w czym pomagał mi internet, zajmiemy się teraz konstrukcją. I oczywiście konstrukcją od części legowej, nie od części fabularnej, czy to się zgadza, czy nie. Ja się na tym nie znam, możecie mnie napisać w komentarzu, czy ta chatka naprawdę tak wyglądała. Obstawiam, że pewnie i tak jest to o wiele zmniejszona wersja, ale ja mam to, co mam i będę to omawiał. Więc zacząłbym sobie od samej chatki, czyli baru naszej Makino.
No i ogólnie chatka prezentuje się świetnie. Mamy tutaj takie fajne drewniane pilary podtrzymujące całą konstrukcję. Mamy taki fajny słomiany dach, który jest wykonany świetnie. No mamy tutaj takie elementy technik, które nam właśnie podtrzymują kształt dachu. No i szczerze, według mnie ten dach wygląda mega dobrze. Jakby od razu widać, że jest to słomiany dach. Ma tu takie elementy nugatu, no ale szczerze, według mnie jest to tak dobrze wykonany dach, że w sensie dawno nie widziałem tak dobrze wykonanego dachu w jakiejś konstrukcji, w sensie w budynku. Popatrzmy teraz do środka naszej konstrukcji. Może odepnę tą łódkę, aby mi to nie przeszkadzało. O tym doku sobie powiemy później, ale najpierw porozmawiajmy o środku naszego lokalu. Mamy tutaj ogólnie właśnie ten pilar mi trochę przeszkadza, bo nie wiem po co kto wpadł na pomysł, żeby stawiać go na środku tego baru, no ale trudno. Bar prezentuje się fajnie, mamy tą właśnie ladę. Tam z tyłu widać jakieś półeczki z kielichami, jakimiś kubkami i kuflami. No, szczerze, to też wygląda naprawdę dobrze. Mamy tutaj właśnie jeszcze z tyłu mopa z wiadrem, co jest właśnie fajnym elementem, że zadbano też o taki detal, no bo w końcu do mopa potrzebny jest nam no, woda, jest nam potrzebna woda, czyli oczywiście wiadro z wodą. Mamy też właśnie tutaj jakieś buteleczki, kubeczek na naszej ladzie. Mamy również dwa siedzenia, czyli możemy tu posadzić naszych bohaterów, albo w sumie jakieś inne figurki, ale w sensie ogólnie spełnia to chyba wszystkie funkcje, jakie powinien mieć bar. Nie wiem właśnie, jak już mówiłem kilka razy, nie wiem, czy to się zgadza z tym, co widzimy w serialu, ale tutaj prezentuje się to naprawdę fajnie. Mamy tutaj również taką deskę surfingową, na której mamy napisane menu. Oczywiście nie widać to menu, ale pewnie są tam jakieś nazwy trunków i ich ceny. Z tyłu prezentuje się to po prostu w taki sposób. Mamy takie kraty. No z tyłu już to nie wygląda tak dobrze, no ale raczej jak mamy konstrukcję, to patrzymy na nią z tej strony. Dookoła naszego budynku oczywiście mamy tam jakieś, mamy palemkę, która jest zbudowana w poprawny sposób. Mogłaby być lepsza, ale nie narzekam. W sensie, bo mogła być taka trochę wykrzywiona, ale jest prosta. Jedynie możemy sobie modulować tym elementem technik. Po drugiej stronie mamy takiego krabusia. No i fajne jest też to, że pod pilarami mamy takie niebieskie elementy, jaśniejszy niebieski po prostu od tego, co jest jakby podstawą, że widać, że te jakby pilary są wepchnięte w wodę. No i o takie detale właśnie mi chodzi, żeby LEGO robiło takich detali coraz więcej.
A, no i jeszcze tam z tyłu mamy właśnie napis Parties, czyli chyba nazwę tego lokalu. Tutaj też jakiś tam klocek z naklejką, no niestety, bo w tym zestawie mamy tylko naklejki, nie ma żadnego nadruku oprócz tych na figurkach. Wszystkie klocki to są naklejki. I tutaj na desce, i ten element, no i ten napis Parties niestety jest naklejką, co jest szczerze, no minusem, ale nadal nie obniża to zbytnio oceny mojej do tego zestawu. Może założę już ten dach, bo skoro środek już mamy omówiony, została nam tylko ostatnia część tej budowli, czyli ten mini dock. Do doku mamy oczywiście łódkę, którą możemy sobie podczepić łańcuchem. No i jest to chyba po prostu dok, na którym możemy odwzorować sceny właśnie z One Piece'a. Czyli na przykład możemy odwzorować scenę, jak właśnie Shanks daje Luffy'emu słomiany kapelusz. No i właśnie dlatego też nasz Luffy ma płaczącą twarz. No bo w sumie nie wiem, dlaczego on płakał, ale wiem po prostu tyle, że można odwzorować tą scenę właśnie na tym tutaj naszym molo. Więc chyba już omówiliśmy wszystko, no bo figurki omówione, konstrukcja omówiona. No, mogę jeszcze wam powiedzieć tyle o tej łódeczce. No, po prostu taka nugatowa łódeczka. Nie wiem, czy już taka pojawiała się w innych zestawach. Ja jej przynajmniej nie miałem. Ma ona dwa wiosła, które możemy sobie tutaj oczywiście wczepić jako taka po prostu łódka. No ale tak to oprócz tego nie ma już tu nic więcej do omówienia. Dlatego myślę, że przejdziemy po prostu sobie do podsumowania. Podsumowując, zestaw prezentuje się genialnie. Konstrukcja jest wykonana naprawdę dobrze. Figurki też są świetne, oczywiście jedynym minusem są te głupie nóżki, które nie są nadrukowane. A i właśnie zapomniałem wam jeszcze o tym powiedzieć, że tutaj z boku mamy taką ścianę, na której właśnie jest jeszcze jedna naklejka niestety, ale mamy również tutaj taki fajny plakat z napisem Wanted. Mamy tutaj jakąś Alwidę. Chwila, może wam bliżej to pokażę. Alwida, nie wiem, kto to jest, ale pewnie też jakaś postać dobrze wam znana fabularnie. Jest to Alwida, 5 milionów tej waluty, czyli jest po prostu poszukiwana, pożądana, że tak powiem, przez jakichś pewnie łowców czy kogoś tam. No po prostu jest za nią wydana 5-milionowa nagroda. No i właśnie ogólnie w tych zestawach One Piece mamy 8 takich plakatów do znalezienia. W zestawach one są wrzucane losowo, więc mi się trafiła ta Alwida, ale w innym zestawie może mi się trafić kto inny. Mamy 8 rodzajów, może wam się pojawią na ekranie te wszystkie rodzaje.
No i ogólnie prezentują się po prostu one też naprawdę dobrze. Jest to taki fajny smaczek dla fanów serii. No więc skoro konstrukcja jest super, figurki również, no to nie pozostaje mi nic, tylko polecić wam ten zestaw. Za 130 zł katalogowo oczywiście. Mamy 300 klocków, super figurki i konstrukcję, która według mnie będzie pasowała na każdą półkę. Nawet jeśli nie jesteście fanami, tak jak ja, możecie sobie sprawić ten zestaw, no bo po prostu jest on genialny. Myślę, że już za niedługo ceny spadną, no bo jest to dzień premiery i kosztuje ona katalogowo 130, w sensie nasz zestawik, ale już pewnie niedługo będzie on kosztował coś w okolicach stówki, albo jeszcze może gdzieś znajdziecie taniej na jakimś Allegro, czy gdzieś tam, ale pewnie coś w okolicach stówki. Więc szczerze, jeśli macie okazję, możecie kupić ten zestaw, no w sumie nawet kupujcie. Według mnie jest to jedna z lepszych nowości właśnie na sierpień, w sumie to jest, mógłbym nawet powiedzieć, że najlepsza, ale nie widziałem jeszcze zbytnio dokładnie innych zestawów z serii One Piece, no i w sumie jeszcze jest tam jakiś Transformers i inne takie tam rzeczy. No o nich zbytnio się nie wypowiem, no bo po prostu nie miałem ich w ręku. Może obejrzę jakieś materiały na YouTubie, wtedy będę bardziej obeznany w tym, ale na razie jest to moja ulubiona nowość właśnie w sierpniu. Więc w sumie pamiętajcie po prostu, aby subskrybować mój kanał, dajcie łapkę w górę, no i chyba widzimy się po prostu w kolejnym odcinku za tydzień. Pamiętajcie o tym, że jest, może być coś opóźnione i tak dalej, bo będę w innym kraju, ale no raczej odcinki powinny się pojawić. Pa!